Cześć, z tej strony Filip, a to jest siedemnasty odcinek z serii hashtag Sokół od Nowa i dzisiaj po meczu z Płomień Turznica i tak no zacznę w sumie od składu na ten mecz, bo tutaj no zmiany i to dosyć poważne musiały być, bo no oczywiście kontuzjowani są Mateusz Bot, Maciek Czajkowski, a także Filip Czerwonka. No wszyscy ci trzej zawodnicy no dosyć poważnie kontuzjowani. No plus jeszcze poza kadrą meczową znaleźli, znaleźli się z różnych powodów Adam Wityczyn, Czarek Korbus, a także Rafał Chełmiński, więc no bez sześciu piłkarzy na ten mecz przystępowaliśmy i to dosyć ważnych mimo wszystko. No i też właśnie przez to no kilka zmian właśnie w składzie musiało być. W tym między innymi z przymusu właśnie zagrał trener, trener Burkhardt, który zagrał w tym meczu godzinę. No według mnie dosyć dobrze się zaprezentował właśnie w tym meczu. Oprócz tego właśnie Maciek Dłużnik wskoczył do składu, a także do kadry meczowej wrócił Paweł Szymański, który zagrał w tym meczu od pierwszej minuty na lewej pomocy, później jednak zagrał na lewej obronie po zejściu trenera Andrzeja, więc no, no też Sebastian Samulski znowu na ławce, no, <laughs> no nasz super rezerwowy można powiedzieć. No też Mateusz Bartnowski wrócił znowu na ławkę, więc no. Tak więc jeżeli chodzi o ten mecz, to tak pierwsze dwadzieścia minut około, no to było takie, no można powiedzieć, że badanie się obu drużyn, bo tak no niezbyt wyraźny był ten mecz, tak szczerze, ogólnie właśnie niezbyt taki barwny, tak szczerze, no o, ale później właśnie coś, no trochę się zaczęło dziać, no w szczególności, że no to nie my mieliśmy pierwszą groźną sytuację, tylko Płomień. Tam Bartłomiej Sadowski jako pierwszy miał okazję, żeby strzelić gola, jednak no dobrze się zachował w bramce Piotrek Sikora, no idealna po prostu, inter-, po prostu interwencja Piotrka właśnie w bramce po strzale wychowanka Płomienia. No, a kilka minut później udało nam się strzelić już gola, no. No, idealna nasza akcja, no Sebastian Kowalski i, no i po prostu zacentrował idealnie na pole karne. To był dla nas Sikora Stysi pokonał Szymona, Szymona Witkowskiego, czyli naszego wychowanka, i było jeden do zera dla nas. No powinno być wyżej ogólnie po, po pierwszej połowie, bo O, mieliśmy no po prostu jedyną okazję, żeby strzelić gola, tam Paweł Kulpa no i Danie powalczył o piłkę, yy, pobiegł prawą stroną, no wycofał do Tomka Śnieżawskiego, ten uderzył ze swojej słabszej prawej nogi, no i niestety w poprzeczkę, no a później też jeszcze Paweł Szymański uderzył finezyjnym strzałem na dalszy słupek bramki Szymon, Szymona Witkowskiego, jednak no niestety niecelnie, no i, i niestety no tylko jeden do zera do przerwy. No i, i później właśnie była druga połowa, gdzie no Tomek Śnieżawski no <laughs> trochę sytuacji zmarnował, no tam dwie bardzo dogodne sytuacje zmarnował, no gdzie wybiegał po prostu no sam na sam z Szymonem Witkowskim. No, ale później już Kokos się zrehabilitował. Tam po jednej właśnie z jego akcji. Później Sebastian Samulski, Samulski właśnie dośrodkowywał na pole karne, tam trochę chaosu było w polu karnym, piłka się trochę podbijała, ale na nasze szczęście e, e, Kokos no po prostu no dołożył nogę, no i strzelił kolejnego swojego gola w tym sezonie. No też gdzieś przełamanie właśnie Tomka, bo od meczu z G K S-em Wikielec to on nic nie strzelał w ogóle. No co tam jeszcze? No w lidze? W lidze kiedy on ostatni raz strzelił? No z Tęczą chyba. Z tego co pamiętam. No bo... Chwila. Kiedy ostatni raz Kokos strzelił właśnie? No coś, coś mi się kojarzy, że z Tęczą właśnie, ale pewnie nie jestem. No bo on przez dłuższy czas właśnie, że nie strzelał. Tylko, że ja nie, pamię- nie pamiętam właśnie z kim ostatni raz, ale chyba właśnie z Tęczą. A nie, w Pieniężnie jeszcze strzelił. Zapomniałem. Zapomniałem, że on jeszcze właśnie w Pieniężnie strzelił. No to właśnie od meczu z Warfą właśnie to jest jego pierwszy gol ligowy, czyli no w zasadzie no od no ponad miesiąca, więc no, no gdzieś no Kokos był, był właśnie zacięty i jeżeli chodzi o mecze właśnie w strzelanie w okręgówce, więc no Ale na szczęście, na szczęście no właśnie w końcu strzelił tego gola. No też mieliśmy no wiele sytuacji, no tam Samulski na przykład w boczną siatkę gdzieś w końcówce meczu, ale też jeszcze wcześniej, kiedy to no, Samulski no idealnie dograł po prostu na lewą stronę do Szczytniewskiego, a, a wychowanek, co ciekawe, Płomień Turznica właśnie, no miał piłkę na swojej gorszej, prawej nodze niestety, no dostał no piłkę no po prostu na pustą rękę, no ale no niestety no nie strzelił gola, no nie trafił nawet w bramkę, no i, i to właśnie chyba było przy dwa zero nadal, z tego co pamiętam. Właśnie, no, no niestety no Dominik bez swojego pierwszego gola, oficjalnego oczywiście w piłce seniorskiej, bo on oczywiście strzelił jeszcze z, w sparingu z Tyrowem, więc no, ale no na nasze szczęście no udało się strzelić tego trzeciego gola w tym meczu Sebastian Samulski, no idealnie się zabawił po prostu w polu karnym, no po prostu no piękne po prostu to było, co Samulski i porobił w właśnie polu karnym e, obrońców Płomienia, no i po prostu no dopełnił formalności, no i strzelił na trzy do zera. <laughs> Przy okazji rozwalając chorągiewkę w ogóle. Tak się cieszył, że aż rozwalił chorągiewkę właśnie Seba, <laughs> więc no. On też Płomień ogólnie już w drugiej połowie miał kilka swoich sytuacji, między innymi z rzutów wolnych, no o, no, ale też po rzucie rożnym, kiedy Tomasz Zgliński uderzał, no a no naprawdę bardzo mocny strzał w słupek na tego doświadczonego zawodnika, więc no <clears throat> też gdzieś na nasze szczęście, bo to było jeszcze przy dwa zero. No to kurde, no naprawdę no to był bardzo mocny strzał, no gdyby Piotrek Sikora to wpuścił, no to no bez pretensji w zasadzie, bo to był naprawdę bardzo mocny strzał, więc no. Jeżeli chodzi o ten mecz jeszcze, to tak no, patrząc na naszą sytuację kadrową, no to tak, no kluczowa sytuacja, czyli Mateusz Musiński, czwarta żółta kartka w tym sezonie, więc w najbliższej kolejce niestety w Biskupcu Pomorskim niestety będzie musiał pauzować, więc no problemy właśnie nasze kadrowe, no kolejne niestety. No i teraz pytanie, jak to będzie właśnie w meczu właśnie w Biskupcu. No bo kurde, no naprawdę te problemy kadrowe, no to nas trapią i to niesamowicie, no. Ja myślę, że tak no, jak będą oczywiście wszyscy do dyspozycji, oprócz tych kontuzjowanych piłkarzy, no też nie wiadomo, kiedy w ogóle wróci Michał Kiełtyka, też z tych kontuzjowanych oczywiście. <clears throat> No to tak, no myślę, że obrona, no to Kowalski, Redesiuk, Dłużnik i Korbus, to myślę, że to będzie właśnie taka obrona. Środek pola to myślę, że Paweł Kulpa, Paweł Szymański, Igor Szczepański, a także Sebastian Samulski. A jeżeli chodzi o atak, no to myślę, że właśnie Karol Styś z Tomkiem Sierżawskim, bo no <laughs> po prostu no innych opcji zbytnio nie ma, no. No nie oszukujmy się. No innych opcji właśnie zbytnio nie ma, więc no, no musi tak być, no. Mati Bał to oczywiście kontuzja, Filip Czerwonka też kontuzja, Maciek Czajkowski też kontuzja, no Mateusz Misiński właśnie tak, tak jak wspomniałem, no będzie pauzować za, za kartki w tym najbliższym meczu, więc no będzie ciężko na pewno. No też trzeba pamiętać, że Sebastian Samulski jest o jedną kartkę właśnie od pauzowania, więc no, no naprawdę jest ciężko patrząc na naszą właśnie sytuację kadrową. No, no naprawdę, no kurde, no tak, no patrząc na, na właśnie to, ile kto ma kartek, no to najbliżej właśnie zawieszenia jest Sebastian Samulski, bo on ma trzy żółte kartki, a oprócz tego no to po dwie mają Karol Styś, Czarek Korbus, Maciek Czajkowski, Paweł Szymański, a także Maciek Dwóżnik, więc no, no na pewno będzie ciężko właśnie w tych najbliższych meczach, no ale mam nadzieję, że uda nam się zgarnąć no jak największą liczbę punktów po prostu w tych wszystkich meczach, no najlepiej komplet, bo Start Nidzica, no to po prostu nam depcze po piętach. No na pewno będą to niełatwe mecze, patrząc na to, z kim gramy, no bo właśnie Osa Biskupiec, ale też jeszcze z właśnie takich rywali, no to Polonia Pasłęk, czyli no kolejny ciężki rywal, Huragan Morąg, czyli no derby powiatu przecież, oprócz tego Czarni Rudzienice i M K S Działdowo. No z Rudzienicami, z Działdowem to myślę, że akurat może być gdzieś łatwiej, no bo Działdowo, no myślałem szczerze, że będzie mocniejsze, ale no jednak tak nie jest. Rudzienice gdzieś, no tak to jest klub bardziej pod środek tabeli właśnie e, okręgówki, więc no myślę, że no zdecydowanym faworytem właśnie będziemy właśnie w meczu właśnie domowym z klubem z powiatu iławskiego. Nawet nie wiem, czy z gminy. Pewny nie jestem, kurde, bo e, Rudzienice. No tak, gmina Iława. Dobrze pamiętałem. No to no to jest wieś. W ogóle to no kurde. To tak teraz patrząc ogólnie. No to no patrząc na tabelę, no to tak, no Osa jest na trzecim, Polonia jest na czwartym, więc no dwa mecze z czołówką nas czekają. Oprócz tego, no to tak Huragan jest na ósmym, Czarni są na dwunastym, a Działdowo jest na trzynastym, więc no na pewno we większości tych wszystkich meczach no to będziemy faworytem na pewno, ale no gdzieś właśnie te problemy kadrowe, no to myślę, że gdzieś mimo wszystko no mogą nam przeszkodzić, tak szczerze, tak osobiście właśnie według mnie. No obym się mylił, no bo no naprawdę no brak Mateusza Musińskiego, no to naprawdę może gdzieś podziałać właśnie na środku pola, no też no brak Mateusza Bałta na pewno, gdzieś to też właśnie może, może być problem. Czy to też właśnie brak kilku innych piłkarzy, tak jak właśnie Maciek Czajkowski i czy Filip Czerwonka, no po prostu no to może źle Na przykład oddziaływać, oddziaływać, od, kur, oddziaływać na drużynie, no wiadomo, no bez Filipa Czerwonki czy Mateusza Bałta, no pokazaliśmy, że no potrafimy grać, no potrafimy wygrywać, ale no kurde, no według mnie naprawdę będzie ciężko, no bo jednak no wiadomo, no Płomień jest taką solidną drużyną właśnie jeżeli chodzi o okręgówkę, jednak no według mnie właśnie no to może być ciężko, jeżeli chodzi właśnie o mecze no z Ossą i Polonią w szczególności, bo jednak no to są drużyny no naprawdę mocne, no tam są naprawdę ciekawe nazwiska, więc no na pewno gdzieś trzeba się strzec tego o, po prostu, że no to są no naprawdę drużyny mocne, no naprawdę gdzieś no to będą ciężkie tygodnie na pewno, ale no myślę, że komplet punktów no w tych wszystkich pięciu meczach no to może właśnie udać się zgarnąć, tak osobiście według mnie, mimo wszystko, bo jednak no Mateusz będzie już dostępny na mecz z Polonią Pasłęk, Muszyński oczywiście, nie Bałt, no więc no na pewno to nam pomoże właśnie, że Mówka właśnie wtedy wróci do kadry meczowej. No też musimy się obawiać tego, że no Samulski może dostać czwartą żółtą w tym sezonie, więc no gdzieś to by było no nasze kolejne osłabienie naprawdę, bo kurde no Seba no jest kluczową postacią jak na razie w tym sezonie, no i no jakby mam nadzieję po prostu, że no, o, no nie złapie żadnej żółtej kartki do końca tej rundy, no i no po prostu by tak było, bo kurde no bez Seby no to może być no dosyć ciężko, tak szczerze, właśnie. Tak więc co no, do następnego odcinka, trzymajcie się, narka.